W każdej baśni można odmienić los.
A skąd się biorą baśnie?
Napisał je ktoś, kto widzi coś, czego inni nie widzą. A w baśniach jest dużo prawdy.
Mógłbym ci czasami mówić, tato?
Czasami?
Przecież chłopak nawet nie wie, kto jest jego ojcem.
Tak, bo ojciec nie chce go znać. Ma dorosłe dzieci, rodzinę, wie pani jak to jest, klasyk. Nie chcę o tym mówić.
Dlaczego?
Bo nie. Ojciec Marcinka nie żyje.
Przykro mi.
Życie.
Co z ciebie za matka? Matka szmatka.
Proszę się zamknąć.
Matka szmatka.
Brzydzą się nami. Bo tutaj każdy bachor ma tatusia.
Ta kobieta to chodzące zło.
Przyjdź, potrzebuję cię.
Tak cię omotała, że sam nie wiesz, co mówisz?
Gdzie nocowałaś?
U siebie, we własnej pościeli.
Nie dotrzymuję słowa.
Bo cię nie kocha?
A ciebie kocha?
Berek!
Nie dokończył mi pan ostatniej baśni.
Nie musimy się spieszyć, choć baśnie nie mają końca.